Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie i zapraszam wszystkie osoby spod znaku wagi, znak słoneczny, ascendent, księżyc Wenus, znak wedyjski, na horoskop na marzec. Zrobimy, kochani, krzyż celtycki i sprawdzimy Waszą sytuację w tym miesiącu. Zaczniemy od głównej energii. Wszystkie osoby spod znaku wagi. Horoskop na marzec. Główna energia. Wasza sytuacja w tym miesiącu. Przeszkody. Wasze myśli, stanowisko. Przeszłość, czyli jak do tego doszło. Teraźniejszość w tej sytuacji. Najbliższa przyszłość. Wasze nastawienie do tej sprawy. Czynniki zewnętrzne, wpływy z otoczenia. Nadzieje lub obawy. I rezultat. Zobaczymy też, co aniołki chcą Wam powiedzieć, przekazać na ten miesiąc. I zaczynamy. Drogie wagi, jaką macie super energię. Dużo szczęścia, dużo radości, dużo takiego pozytywnego podejścia do życia. Czyli tak, to jest taka energia, że będzie Was, więcej rzeczy Was będzie cieszyć niż smucić. Będziecie widzieć tą szklankę do połowy pełną. Cokolwiek się będzie działo, to będziecie po prostu tak pozytywnie patrzeć na życie, ale też wydarzenia, które będą w tym marcu, to będą Was cieszyć i to bardzo. I to pozwoli Wam, bo tutaj jest przejście do jakaś zmiana, albo też, słuchajcie, taka energia, żeby tak pozytywnie właśnie patrzeć w przyszłość. Czyli to co najlepsze, to jest dopiero przede mną. Taka postawa. I tutaj też jest taka energia, że to pozwoli Wam właśnie spojrzeć tak pozytywnie, ale też rozmawiać z kimś na ten temat. Czyli to może być taka sytuacja, że właśnie ta radość to jest dlatego, że możecie z kimś na ten temat porozmawiać, że ktoś taki pojawił się w Waszym życiu. Taka sytuacja też może być. Albo właśnie dzięki temu, że macie taką postawę, że będziecie po prostu cieszyć się tym życiem, tak jakby widzieć tą przyszłość w takich jasnych kolorach, dzięki temu będziecie mogły z kimś na ten temat porozmawiać i przedstawić to. Nie wiem, być może będziecie nauczycielem, jakiś kurs będziecie prowadzić, o może coś takiego, czyli będziecie się chcieli tą radością dzielić w marcu. Wasza sytuacja?
Król Pentakli. W tej talii to jest Król Pentakli. To jest dosłownie taka energia. Mam, więc mogę Ci dać. Mam na tyle, że mogę się z Tobą podzielić wiedzą, czasem, tym, co przeżyłem, co przeżyłam. Może też będziecie komuś pomagać w jakiejś sytuacji. Przejść na przykład, ktoś będzie miał jakąś trudną, nie wiem, sprawę, rozprawę, jakąś sytuację taką, gdzie potrzebna będzie Wasza wiedza, Wasze doświadczenie, Wasza mądrość. Może tak będzie, że będziecie komuś pomagać, będziecie nauczycielem, trenerem być może czyimś, wzorem do naśladowania. O, też tak może być, as mieczy. Ponieważ Wy już wiecie, dosłownie, to jest tak pokazane, ponieważ Wy już wiecie, jak przez tą sytuację przejść. Tutaj specyficznie się pokazuje, ale to jest rozkład Twoja obecna sytuacja. Więc tutaj dla wagi jest coś takiego, że Wy przez to już przeszliście, Wy przez ten most już w życiu przeszliście, doświadczyliście tego. I teraz patrzycie na to swoje życie całkiem inaczej. Już macie to za sobą, a spotykacie kogoś albo ktoś się do Was zwraca, kto jest cały czas na tym moście. As mieczy i czwórka mieczy, więc Wy wiecie, że to jest sytuacja, z której można znaleźć rozwiązanie, że to jest sytuacja, którą po prostu to jest taki tymczasowy stan, że przejdziesz przez ten most na drugą stronę i Twoje życie wtedy będzie wyglądało inaczej. Więc chcecie to komuś przekazać dalej, albo ktoś się, tak jak mówiłam, się do Was zwróci, albo Wy sami będziecie po prostu nauczycielem, terapeutą być może, albo będziecie służyć wsparciem, radą, bo wiecie, że po prostu, że można przez to przejść. A przeszkody? Czwórka pentakli. Na przeszkodzie, ja słuchajcie, tak poczułam, że może być brak czasu. Brak czasu na to wszystko. Brak tak jakby, że trochę zdacie sobie z tego sprawę, że na przykład zaoferujecie komuś swoją pomoc, swoje wsparcie, właśnie to, że będziecie nauczać, że będziecie przy tej osobie, a bo czwórka pentakli to czasami jest też taka klatka, że tak jakby się troszkę zapętlicie, że jeszcze są jeszcze wasze sprawy, wasze życie, wasza rodzina, przyjaciele i troszkę tak być może wam będzie ciężko tak jakby poszerzyć tą swoją strefę, poszerzyć ten dzień, wydłużyć ten dzień. Siódemka kielichów, dziesiątka pentakli. Żeby znaleźć jeszcze czas w ciągu dnia na to, bo to jest jakaś duża sprawa, właśnie na to, żeby być przy tej osobie, przy tej grupie osób, jako terapeuta na przykład, albo jako przyjaciel, żeby znaleźć na to czas.
I tutaj pokazuje się tak, słuchajcie, że dla wagi, że wasze życie jest, że jest poukładane, że tak jakby macie taki być może rytm, że rano to, w południe to, po południu to, wieczorem tamto i tutaj nagle się właśnie wydarza coś takiego i na przeszkodzie jest to, żeby jeszcze rozciągnąć ten czas, żeby zrobić elastyczny ten dzień, żeby zmieścić kogoś jeszcze. Wasze myśli? Paź kielichów. Bardzo możliwe, że to się ktoś do Was zwróci. I to będzie dla Was miłe, to będzie dla Was takie krzepiące, że ktoś chce na przykład korzystać właśnie z Waszego doświadczenia, że jest ktoś, kto chce przejść przez tą drogę, ktoś, kto tak jakby jesteście takim światełkiem w tunelu, być może dla tej osoby albo dla tej grupy osób. Myślę, że ktoś, albo jeżeli to Wy zwracacie się na przykład i mówicie, że możecie pomóc i będziecie przy kimś, to ktoś pokazuje Wam swoją wdzięczność. W jakikolwiek sposób. To może być miła wiadomość, miłe słowo, miły gest, prezent. Będzie Wam miło. A z buław kochankowie. Bardzo możliwe, że zawiąże się pomiędzy Wami taka nić porozumienia, że zbliżycie się do siebie, że w tym wszystkim będzie coś więcej. Jest as buław kochankowie. No jest, że będzie pomiędzy Wami być może pasja, tak może być. To jest w Waszych myślach, czyli będziecie myśleć pod tym kątem o tej osobie, że jest w tym wszystkim coś więcej, że coś Was ciągnie do tej osoby, że to jest ktoś, kto ma coś w sobie, co Was przyciąga. Przeszłość, czyli jak do tego doszło, koło fortuny. Bo przyszła zmiana, teraz Wy jesteście na górze, a tutaj są osoby, którym się coś podziało w życiu. Coś poszło nie tak, coś się podziało, jakiś upadek, a Wy jesteście na górze. I teraz Wy możecie po prostu pomóc lub pokazać, lub powiedzieć, jak to jest wspinać się na górę, że tak to wygląda, że to, że są teraz w takiej sytuacji, to nie znaczy, że tam już zostaną, tylko mogą być tutaj, gdzie Wy. Paź mieczy, dwójka pentakli. Właśnie, że Wam pomógł też czas, jakkolwiek to brzmi, że po prostu, że czas też zrobił swoje, ale jest paź mieczy, czyli Wy wchodząc, wspinając się na górę, bo prawdopodobnie też byliście w tej sytuacji, tak to wygląda, że staraliście się wyciągnąć z tego jak najwięcej dla siebie, czyli nauczyć się, czyli każdy krok obserwowaliście się, zastanawialiście się, jak go przejść, jak to zrobić, jak to wygląda. Czyli to nie tyle, że ktoś Wam rzucił linę i po prostu Wy się wspięliście, byliście już na górze, tylko prawdopodobnie właśnie było tak, że to Wy krok po kroku uczyliście się, jak z tej sytuacji wyjść, jak się podnieść.
Aż Wam się udało. Teraźniejszość. Szóstka kielichów. Całkiem możliwe, słuchajcie, że to jest ktoś, komu pomagacie, albo ktoś, przy kim będziecie, ktoś, tak jak mówiłam, i że będziecie czuć takie porozumienie dusz z tą osobą. Takie silne porozumienie dusz. Taka, bo to jest szóstka kielichów, dla mnie to jest karta bratniej duszy. To nie musi być kompletnie romantyczna historia, aczkolwiek może być. Ale jakkolwiek, bratnia dusza po prostu. Będziecie czuć takie połączenie z tą osobą. Będziecie takie mieć poczucie, że naprawdę rozumiecie, przez co ta osoba przechodzi, bo ponieważ byliście też, kiedyś byliście w takiej samej sytuacji i dlatego być może to połączenie będzie takie silne. Król kielichów, szóstka mieczy. I to pozwoli Wam, słuchajcie, bo będziecie się angażować, jest król kielichów, czyli będzie w tym taka domieszka uczuć, właśnie tutaj to się pasja też pokazała u Was w myślach i to pozwoli Wam, tak jakby to skupienie na tej osobie i te uczucia, pozwoli Wam odejść od kłopotów takiego dnia codziennego, od takich problemów, które macie na przykład na co dzień albo w życiu. Królowa Pentakli, tak jakby uwierzycie, że no wszystko jest możliwe, to się wszystko poukłada, że po prostu zajmiecie głowę, zajmiecie duszę, serce teraz kimś innym i te wasze problemy, czy jakieś takie sytuacje, które wymagają jakiegoś rozwiązania, to po prostu będziecie rozwiązywać, będzie Wam tak lżej. Dlatego tutaj jest być może taka energia, że będziecie widzieć w takich jasnych kolorach swoją przyszłość. No, będzie Wam dobrze. Najbliższa przyszłość. Wieża. Dopływiemy do tej wieży. Ósemka buław. Najbliższa przyszłość, słuchajcie, pokazuje się w ten sposób, że za dużo się będzie działo, że tutaj faktycznie będziecie mieć słabość do tej osoby, tak się pokazuje, że wasza dusza będzie czuła jedność z tym kimś, ale taki jest, słuchajcie, jak nie czujecie, to nie przejmujcie, bo tutaj jest tak pokazane, że ktoś będzie wam tak trochę chciał na głowę wejść, że być może tej osoby będzie już dla was tak jakby za dużo. To nie to, że będziecie całkowicie chcieli odsunąć, ale że w którymś momencie taki poczujecie natłok. I być może zdacie sobie z tego sprawę, że wysyłaliście sygnały właśnie takie, że łączy was coś więcej i ta osoba to tak zinterpretowała, że faktycznie będzie jej więcej lub jego. Jest ta ósemka buław. Cesarzowa i siódemka buław mówi o tym, że Będziecie stawiać granice. Wyraźne, silne granice. Możliwe, że będzie się działo po prostu za dużo, że będzie taki natłok. To się nawet jakoś nazywa, ale ja zapomniałam teraz, że będzie taki natłok, że ktoś będzie wysyłał właśnie za dużo informacji, że będzie tak jakby bardzo, że ta osoba będzie miała poczucie, że żyjecie jej życiem, żyjecie jej sprawami, jej problemami, tym jak się dzisiaj czuje, czy tak, czy dobrze, czy źle, jakie ma sprawy, jak rozwiązuje te sprawy, a tak nie jest. Więc tutaj po prostu waga będzie stawiała mocno granice. Wasze nastawienie? Ósemka kielichów. Nastawienie być może będziecie mieć takie, że jednak nie, że jednak nie, że jednak chcecie się zaangażować, ale tylko trochę. Nie tak bardzo, jak początkowo myśleliście. To nie znaczy, że tutaj, że nie będziecie chcieli pomóc i tak jakby pokazać kierunek, jak się wspiąć na górę, ale już będziecie się emocjonalnie wycofywać. Może dlatego, że tutaj jest za dużo tej osoby będzie, że za dużo, za często i to nie będzie dla Was korzystne. Nie będziecie się czuć w tym dobrze, więc takie macie nastawienie, że chyba jednak nie, że czas te emocje zabrać. Że ta czysta kartka, którą komuś oferowaliście, ktoś chciał tak jakby za szybko ją zapełnić. As pentakli, rycerz buław. Że takie nastawienie macie, że jednak o kogoś innego Wam w życiu chodziło. Że tutaj możecie być, możecie rozmawiać, możecie wspierać, ale jeżeli chodzi o relacje, o bliskość, to jednak nie, że to potrzebujecie kogoś innego. Jest rycerz buław, as pentakli. Że tak jakby macie ukierunkowane te cele, jeżeli chodzi o związek, o znajomości, z kim chcecie po prostu się spotykać. Prawdopodobnie z kimś, kto... Jak się spotykamy, to się spotykamy, ale potem jak każdy ma swoją przestrzeń, swoje sprawy, to wtedy się zajmujemy sobą. Takie jest wasze nastawienie. Drugie wagi. Co idzie z zewnątrz? Wisielec. Być może tutaj jest właśnie tak, że ktoś zrozumie przekaz, jak postawicie granice i da wam czas. Ta osoba da wam tak jakby czas, żebyście przemyślały, przemyśleli. Być może to jest ktoś, kto naprawdę zwolni. Wtedy już nie będzie tak dużo tych wiadomości, już ta osoba myślę, że będzie się zastanawiała, o co tak naprawdę wam chodzi, będzie szukała tego gruntu pomiędzy wami. Dziewiątka buław, transformacja. I bardzo to jest prawdopodobne, że to jest ktoś, kto też będzie tak jakby dystansował się, że to jest, że To jest taka energia, że właśnie komuś staracie się pomóc albo właśnie pokazać tą drogę i ktoś się bardzo po prostu chce wejść w wasz świat albo chce, żebyście byli po prostu w 95% w świecie tej osoby. Jak to się okazuje dla was za dużo, wy po prostu stawiacie granice, odsuwacie, to nie znaczy, że kończycie, po prostu tylko stawiacie granice, ale ta osoba tak jakby w tym momencie nie potrafi się w tej waszej relacji, tej waszej znajomości, nawet jeżeli to jest współpraca, odnaleźć. Ta osoba się nie potrafi w tym odnaleźć. Jest transformacja, jest dziewiątka buław i bardzo prawdopodobne, że to jest ktoś, kto będzie, że zanim zrozumie, bo tutaj jest ta transformacja, czyli to się może zmienić, będzie też się dystansowała ta osoba. Trójka pentakli. I to potem wejdzie na inne tory, czyli na przykład coś takiego, to jest przykład, że zaproponujecie spotkanie raz w tygodniu, rozmowę na przykład raz w tygodniu, możemy się spotykać w tej godzinie, w określonym czasie i ja wtedy nadal mogę Cię wspierać, nadal mogę Ci pomagać, pokazywać drogę, przez co ja już sama przeszłam i to jest wszystko, co mogę Ci dać, co Ty na to, o taki układ. Nadzieje lub obawy Wasze. Świat. Ale tutaj, bo to jest nadzieja na to, że być może to jest swego rodzaju przebudzenie, że fakt, że z tą osobą wyszło tak, a nie inaczej, ale że to jest swego rodzaju przebudzenie, czyli teraz, jeżeli waga potrzebowała właśnie takiego wstrząsu, takiego przebudzenia, żeby się otworzyć na innych ludzi, żeby wejść tak jakby na inny poziom, to to jest właśnie to, bo nadzieja to jest jako świat, że teraz przyjdą inni, teraz przyjdą te osoby, które wy chcecie w swoim życiu. Gwiazda. Dziesiątka buław. Czwórka kielichów. Że to jest taka energia, że was to nie zmęczyło, że to się wszystko zadziało, okej, w porządku. A teraz poczekacie na tą właściwą osobę. Jest gwiazda, taka jest nadzieja w was na to. Taki rezultat. Arcykapłan. Faktycznie wasza dusza mocno poczuła jedność z tą osobą, to połączenie. I to jest, być może będziecie mieć kontakt długo już ze sobą. Bardzo możliwe, że to będzie jakaś forma układu, czyli tak te granice będą postawione i z jednej strony, i z drugiej strony i to będzie funkcjonowało, a to duchowe połączenie będziecie mieć, to połączenie energetyczne pomiędzy wami będzie. As kielichów, paź buław. Ach, ale nie martwcie się, drogie wagi. Zamartwiajcie się, nie zamartwiajcie się, bo tutaj nie zamartwiajcie się, o, tak teraz powiedziałam prawidłowo, bo tutaj faktycznie czekacie na tą osobę właściwą i bardzo możliwe, że przyjdzie. Jest as kielichów, jest dwójka kielichów i paź buław.
Że to jest bardzo prawdopodobne, że to było przebudzenie dla Was, że to jest pierwsza osoba, która się pojawiła być może do jakiegoś czasu w Waszym życiu, która Was tak przebudziła, tą energię poruszyła. No, a z kielichów dwójka kielichów i paź buław. Myślę, że jakiś rycerz buław właśnie, takiego, którego chcieliście w swoim życiu, to on do Was zmierza. Czyli ta szansa na miłość nadal jest przed Wami. Tutaj się pojawiła już w tej energii, wprawdzie na końcu, ale myślę, że to właśnie gdzieś z wiosną już nadchodzi. Jaka rada dla wagi? Sprawiedliwość, piątka mieczy, przebudzenie. To przebudzenie jest faktycznie i to jest odnośnie tego. A ta sprawiedliwość i piątka mieczy to mówi o tym, że, bo to zapytałam jako radę, że to jest taka sytuacja, żeby się nie bać tego konfliktu, że jak stawiacie granice, nawet jeżeli ten ktoś jest zagubiony, nie wie jak się ma odnaleźć, nie wie dlaczego te granice zostały postawione, to macie do tego prawo. I tak samo jak ta osoba później ma prawo tak jakby dostosować się do tego lub nie, żeby tak jakby, żeby tu jest taka energia, ta sprawiedliwość jest dla Was ważna, ta równowaga w Waszym życiu jest dla Was ważna, ważniejsza niż ewentualny konflikt z kimś, niezrozumienie, bo przy energii piątki mieczy to jest, że każdy z Was ma swoją rację, więc Wy przy tej swojej racji będziecie się upierać do momentu, aż złapiecie równowagę. Paź pentakli. Dwójka mieczy. Ale nadal jesteście otwarte na to, że jeżeli ktoś potrzebowałby pomocy, wsparcia, skorzystać z Waszego doświadczenia, to nie będziecie mieć wątpliwości, żeby zaoferować swój czas. Aniołki co? Archanioł Uriel. Działa za pośrednictwem rubinowego promienia złożonego z purpury i złota. To promień mądrości i uduchowienia. Wyciągnięcie tej karty oznacza błogosławieństwo, ponieważ Archanioł Uriel przynosi spokój i miłość, zachęcając Cię, byś szerzył te wspaniałe wartości wśród innych. Duchowa łączność z Archaniołem pomoże Ci poczuć jedność z całą ludzkością. To stan wysokiej łaski, który przyniesie Ci wolność i radość. Wyobraź sobie, że jesteś ubrany w purpurowo-złotą pelerynę i wezwij na pomoc Archanioła Uriela w podniesieniu stanu swojej świadomości. Afirmacja stanowi jedność z każdym, kto jest pełen spokoju. O ten spokój chyba Wam właśnie najbardziej chodzi. Kochane wagi, czytanie bardzo ciekawe, specyficzne, ale to jest Wasza sytuacja, więc to jest takie robione czytanie na sytuację w tym miesiącu. Jeżeli kompletnie nie czujecie, sprawdźcie ascendent Księżyc Wenus lub też poczekajcie i dajcie sobie szansę, na przykład i za tydzień lub dwa, jak już ten marzec wejdzie, ta energia się pozmienia, to sprawdźcie to nagranie. Ja bym Wam tak polecała. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Dobrego miesiąca, udanego. Dziękuję bardzo. Pa.